Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku od zera do legendy. Co ja wam mogę powiedzieć? Czas na wojnę. Albo moja głowa poleci z klubu Nottingham, albo dam radę. Ale zaraz wszystkiego się dowiemy, ponieważ zaczynamy meczyk. Trzymajcie kciuki, ludziska. Tak szczerze mówiąc, to nie chce mi się odchodzić z tego klubu. No ale moja sytuacja jest fatalna. Więc może się wydarzyć wszystko. Dlatego nie biorę jeńców. Liczy się tylko wygrana.
Thank you for attending today's
Witam
Albo oni,
match.
Państwa
albo ja.
Will you please make
Proste.
serdecznie, a przede wszystkim ciepło.
some noise as we welcome our visitors, Nottingham
Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach,
Zaczęła, wciąż pada.
Forest, and your Bristol City.
o moim Facebooku i udostępniajcie mój kanał, żeby było nas coraz
Nazywam się Dariusz Szpakowski, a dzisiejszy mecz
And Bristol
więcej.
skomentuję w znakomitym towarzystwie Jacka Laskowskiego.
City lineup. Thank you. Enjoy the game.
Za chwilę rozpoczniemy transmisję ze spotkania A F C Championship, a więc drugiego najwyższego szczebla rozgrywek w Anglii.
To jest takie A B C.
No Jacku, szykuje się świetne spotkanie.
Dobra.
To może być ciekawy mecz.
A teraz czeka mnie ciężka batalia
Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut.
z Bristol City.
Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
Źle dosłonił obrońca, powinien był lepiej ją wybić.
Może tą głowę wsadził jak żyrafa.
Gospodarze dziś w następującym składzie.
O ja.
Jak widzimy, wyjdą dziś na boisko ustawieni dość tradycyjnie, z czwórką w obronie i pomocy oraz dwójką napastników.
A ten system pozwala na zabezpieczenie tyłów z jednoczesnym zachowaniem możliwości ofensywnych. Ważna jest tu rola bocznych pomocników, którzy rozciągają defensywę rywali, podważając skrzydła.
Patrz, wszystko na linii. Ja pierdzielę. Myślałem, że to wyjdzie.
Spójrzmy na ustawienie gości. Trener postawił na formację w ustawieniu cztery cztery dwa w wariancie diamentowym z blokiem pomocy rozmieszczonym na planie rombu.
Ale jednak. Technika na najwyższym poziomie.
Defensywny pomocnik gra w destrukcji, ale jest też pierwszym rozgrywającym przy wyprowadzaniu piłki spod własnej bramki. Ofensywny bronić przewagę liczebną i kreować sytuację podbramkową.
Ach! Ale mi zdjął. Zabrakło centymetrów.
Jak ciekawy mamy sezon, wystarczy spojrzeć na tabelę, żeby zobaczyć, jak wielka jest konkurencja między klubami, zwłaszcza w górnej części tabeli.
Sporo jest drużyn, które walczą o najwyższe laury, o tytuł, który gdzieś tam...
Jest okazja do strzału.
O ja, ale fart, nie trafił.
Piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza, należą się brawa za ten strzał, w końcu tylko minimalnie niecelny.
Tak jak wczoraj mówiłem już na live'ie, niedługo wjeżdżam z N B A dwa K dwadzieścia. I też zrobię z tego serię, więc zapraszam na mój kanał, jeżeli kogoś interesują takie gry
Fajnie. Będzie chwilę podawał. Co teraz zrobi?
i tematyka sportowa.
Piłka w pole karne, są tam koledzy.
Thiago Silva.
No dawaj, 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 dawaj. Biegnij, człowieku. To już tak oglądał.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce.
Ej, od tyłu.
Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Powinna być czerwona.
Dobra interwencja obrony.
Weź tego sędziego. Spokój. Czerwona jak nic, faul od tyłu, wyprostowane nogi.
Naki Wells. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Zostawili mu miejsce na skrzydle.
No i co? Albo oni mnie przełamią, albo ja ich.
Gospodarze mogą teraz dośrodkować.
Już od dłuższego czasu to już nie jest normalna rozgrywka w tej karierze, tylko to jest wojna.
Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Bramkarz jednak czujny i
No, ale kiedyś zrobię jakieś wycinki.
niestety strata. Czy będzie prowadzenie? Świetna interwencja obrońcy z tego mogą bramkę.
Jakie błędy... Jak nie popełniać błędów FIFA dwadzieścia.
O, bardzo ładnie przyjął to podanie.
Bo ja mam ich bardzo dużo.
Dobrze, skrzydłem może dogrywać.
Właśnie widzieliście moją próbkę umiejętności. <laughs>
Co teraz wymyśli? Zobaczymy, co teraz zrobi.
Taki poradnik dla kogoś, kto ma tak nie grać.
Na bliższy słupek, będzie groźnie. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
Dobra, muszę uspokoić grę, bo taka bardzo chaotyczna jest. Jak na przykład na boisku szkolnym czasami się grało.
Thiago Silva. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców.
No i nikogo.
Zobaczmy, co zrobi.
Ja, ale lipa.
Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Świetna interwencja bramkarza i rywale znowu bez gola.
No, ten bramkarz jak wyskoczył, ty.
Weimann. Naki Wells.
Kurczę, meczyk na razie wyrównany, wam powiem.
Ma sporo możliwości.
Przynajmniej ja to tak widzę, nie wiem, może wy inaczej.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Świetny przegląd.
Ale to jest na przełamanie. Patrz, patrz! Już druga taka sytuacja, gdzie tam nie był kryty.
Wychodzi na sytuację. Chwila oddechu. Piłka odbita i będziemy mieli aut.
Na razie dwa razy miałem farta. Trzy! Teraz mu dopiero za ten faul mu pokazał żółtą kartkę.
Nie wiem, czy zachowanie zasługiwało na jakąś
Powinna być czerwona, człowieku.
I mamy chwilową przerwę w grze.
Tak, to dobra decyzja. Zawodnik próbował wykorzystać przewagę.
Nie dobra.
Było to stanowczo niesportowe zachowanie.
Gdzie dobra? O ja.
Teraz może się to zemścić na jego drużynie.
Szykuje się do dośrodkowania.
Ty, no co jest z tymi obrońcami?
Ale piłka nadal w grze.
Ja, ten w ogóle co wpadł na bramkę.
Znakomite zachowanie bramkarza. To naprawdę nie było takie łatwe do wybronienia.
Z tak niewielkiej odległości to powinno wpaść.
Co tam się działo?
Widać klasę bramkarza i kapitalny refleks.
No te główki jakieś takie.
Uderzenie? No, zastąpił bramkarza. Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części.
Dobra. Ci włączyli drugi bieg, nie?
Ma piłkę, co z tego wyniknie?
Spalony!
Nie wprost za plecy obrońców.
Patrzcie, oni przechodzą, kurwa, biegną po mnie jak po dywanie.
Cóż, statystyki nie kłamią, grają naprawdę dobrze, dominują na boisku, stwarzają dużo okazji, ale na razie mocno szwankuje skuteczność. Powinni odjechać rywalom, a nadal mamy remis.
Nie, no wszystko.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Miałem więcej szczęścia niż rozumu.
Jest dobrze ustawiony, co zrobił? Ależ go wypatrzył.
Patrz! Jaka seta to mogło paść! A co jest?
Oj, ten strzelec już chyba nie widział w siatce, ale bramkarz zachował się świetnie.
Dobra, zaraz.
Centruje z rogu w pole, ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Dobra, kończ to.
Rezultat do przerwy zero zero.
Dobra, faktycznie tego samego zmienimy. O. Się chłopaczyna napracował.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta.
No. W pierwszej połowie ten mecz mógł iść w dwie strony. Mogłem ja wygrać, znaczy prowadzić, albo oni. Znaczy oni chyba więcej mieli sytuacji takich bardziej klarownych.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
No gdzie, człowieku, przecież to nie ma szans.
Był faul i rzut wolny.
No, zobaczymy, spróbuje szczęścia z tak daleka. Czy pokusi się o strzał? Byłaby piękna bramka.
No ja, no nikt tam nie poszedł za tą piłką.
No i kolejne jego dobre podanie. I tak oto tracą piłkę.
Ja.
Dobra interwencja obrony, niebezpieczeństwo zażegnane.
Piła była dobra.
Ma możliwość dośrodkowania. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
Hmm. Ucieknij.
No nie jest raczej zadowolony ze swojej gry.
<laughs> Mówiłem, że tego nie złapiesz.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Ja. Zobaczcie, co oni robią. Faul za faulem jest w ogóle.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
Masakra, łanie musi im zależeć.
Jakabi. No, będzie gol!
Strzał.
Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Wyszło.
Chwilowo zażegnali niebezpieczeństwo, ale będzie
Dobra, może jakaś zmiana. No, ten Silva taki już. Trochę chłopak mi oklap. Dobra, jedziemy.
rzut rożny.
No niestety, ziomuś, musisz zejść.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Dośrodkowanie z rogu w pole karne.
Ach, kurczę.
No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Niebezpieczeństwo zażegnane. No i będziemy mieli aut.
Ciężko się do nich dobrać.
Carvalho. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie.
No przy, przyciśnij się, no ja.
Okazja, ale kieruje piłkę w pole karne. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Naki Wells. Mogą ich teraz skontrować.
No goń go, goń go.
Podają piłkę między sobą. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców.
Spalony, spalony!
No już miałem nadzieję na bramkę. Tymczasem rozpoczniwanie.
Dobra, nie będziemy ryzykować. Ale mnie stłamsił. Ta główka nie pykła.
No już blisko pole karne. Co teraz zrobi? Ma piłkę, co z tego wyniknie? Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z auta.
Dobra, moja. Elegancko. sześćdziesiąta druga minuta.
Chwilę zobaczymy nową twarz na boisku.
Nie jest tak źle.
Carvalho. Kilku graczy również poszło za tą akcją. Co teraz wymyśli?
This is a message for Tyler Berry. That's Tyler Berry.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
Can you please make yourself known to the nearest steward? Thank you.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Jak to wpadnie, będą teraz.
No ja!
Piłka odbita leci poza boisko i będzie rzut rożny.
Było blisko.
Dogranie piłki z rzutu rożnego, ale jednak nic z tego nie wyszło. Będą szukać teraz okazji do kontry. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Powinien grać w pole karne. Wszedł teraz w pole karne. Wajman! Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut.
Dobra, damy radę.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ma piłkę. Co teraz zrobi? Uff, interwencja.
Nie no, kur.
Czas nieubłaganie płynie.
Kibiców to niezadowoleni wspierają gospodarzy, by walczyli o wygraną.
Zaraz muszę jakąś zmianę zrobić, bo nie wiem. Mam tam pewnie sporo zawodników moich.
Podanie w szesnastkę w stronę kolegów.
Masz to wbicie.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ma sporo możliwości. Zobaczmy, co zrobi.
Ja pierdzielę, no!
Długo to trwało, ale w końcu jest pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Zasłużone prowadzenie przez cały mecz, kreowali grę, przeważali w każdym aspekcie.
Bristol City goal, number twenty-one, Matthew Wells.
Brakowało tylko tego najważniejszego.
No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Diakhaby. Walker. Zobaczymy, co teraz zrobi. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala.
Nie, no wszystko jest za plecy, bez sensu.
To czujność, by wreszcie oddać strzał. Henriksen. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas dziesięć minut. Carvalho. Za chwilę może być dogodna okazja. Będzie chyba podawał.
Ta, daj spokój.
Słusznie, wóz teorii.
Ja pierdzielę.
Substitution for Bristol City. Coming off the pitch, number eleven, Callum Oduada, to be replaced by number forty, Benik Afobe.
Na boisko wchodzi kolejny zawodnik. Wzmocnienia obrony i gry na utrzymanie.
Widocznie taki sposób gry im nie odpowiada.
No może być wyrównanie.
No nie wierzę!
Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Co teraz zrobi? Ruszył do przodu całkiem udanie. Będzie bramka! Fenomenalnie.
Ja pierdzielę, przecież tam powinno być jeden jeden już, nie?
Który uratował dla drużyny zwycięstwo.
Please give a round of applause for today's man of the match,
Ależ końcówka tego spotkania, kibice
No kur...
number
szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje.
fifteen, Marley Watkins.
Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczną obronę.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Gospodarze z szansą na centrę.
Będziemy mieli
Dobra, po meczu, ej. Nawet jak zremisuję, ty.
Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć różnicę. Dośrodkowanie z narożnika. Dobrze, że on
The fourth official has
Nie.
nie próbował łamać piłki.
indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Czy zdoła oddać strzał? Co teraz wymyśli? Ciekawe, Jak teraz do róży. Mamy dośrodkowanie.
No gdzie? Dobra, po meczu. Nie no, nie wierzę w to, że mnie teraz nie zwolnią, nie?
Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła.
Jednak przegrałem tą bitwę.
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. I to już koniec.
No ale daj spokój. Zobaczmy. Wspólnie. Fatalnie. W ogóle powiem wam tak szczerze, że ciężko mi się gra tą drużyną, nie?
Some questions regarding the match. Thanks, that's all.
czterdzieści cztery. Ciekawe, jaka jest ich granica wytrzymałości. Queen's Park Rangers jeszcze. Dobra. Kogo my tu mamy? O ja. O. Ten się zapowiadał nieźle. Tego też weźmiemy. Mm. Dobra. No to, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku, bo jednak jeszcze chcą mnie. Dziwne, ale tak jest. Zobaczymy, co się będzie działo z Queen, z Queen's Park Rangers. Może wygram. Ale wszystkiego dowiecie się w kolejnym odcinku od zera do legendy. Zapraszam. Siemano, trzymajcie się.